Cześć, witajcie, jestem Marcin Kryński, jest osiemnastego lipca dwa tysiące dwudziestego roku, a jest to kolejne nagranie, nagranie z tytułu, z zakresu, e, związane z Pałacem Pamięci, czyli, e, z mnemoniką, z technologią, techniką zapamiętywania informacji, e, czyli, a, umieszczania ich a, w odpowiednim miejscu, w odpowiednich obiektach, w odpowiednich, e, ramach naszego umysłu, po to, aby można było je wywołać szybciej. Czyli mówiąc w skrócie, mm, naturalnie jeżeli jesteście zainteresowani, e, ja omówię szczegółowo ten proces, pomogę Wam też skonstruować, e, Wasz własny pałac pamięci, jeżeli macie tylko na to ochotę. A dlaczego? Dlatego, ponieważ uważam, że gdybym znał techniki mnemoniczne, gdybym znał technikę pam- Pałacu Pamięci wcześniej, a, to moja edukacja przebiegałaby nawet nie dziesięciokrotnie, stukrotnie szybciej, tysiąckrotnie szybciej, a, i te wszystkie informacje, książki, literatura, eseje, a materiały znajdowałyby się jako hard disk, jako twarda kopia, e, w moim umyśle. Mm, I tak się dzieje w tej chwili. Tak się dzieje w tej chwili. Używam mnemoniki do zapamiętywania informacji, a tutaj nieco kropi. Tam też mamy koniki, jak zobaczycie sobie za mną. Ok. A w Wielkiej Brytanii sporo jest takich małych pól, gdzie, gdzie te konie, e, się pasą, tak? E, ale okej, przejdźmy do Memory Palace. E, w pierwszej kolejności ja nie zamierzam wam imponować, bo tutaj nie chodzi o jakieś imponowanie, bo ja jestem kiepski w tym, co robię. Jestem kiepski w mnemonice. Ja swoją przygodę zacząłem niecałe dwa miesiące temu, e, mimo iż technikę, mm, Pałacu Pamięci znałem wcześniej, koło roku wcześniej, a poznałem ją po raz pierwszy, ale jej nie stosowałem, nie zaadoptowałem jej, e, w rzeczywistości. E, I to, co wam aktualnie pokazuję, to jest zapamiętywanie tablic rejestracyjnych. Dlaczego? E, ano dlatego, że w normalnym, realnym życiu mamy distraction, mamy obiekty, które się przemieszczają, dekoncentrują nas, tak jak deszcz, nie wiem, mucha lata mi koło, e, koło czoła, komar mnie gryzie, więc go zabijam i się dekoncentrujemy automatycznie. Tak jest w realnym życiu. I wpadłem na pomysł, że będę zapamiętywał tablice rejestracyjne w miarach, e, w ramach testu, eksperymentu. I to jest pierwsza, którą umieścimy w moim Memory Palace. Zobaczmy na rejestrację. zero siedem. siedem, czyli Gugi, moja maskotka Gugi, a moja maskotka Gugi, zielony Gugi, pluszowy, e, zwierzak, otwiera mi drzwi, e, do pokoju, e, do pokoju, e, do pokoju, do domu moich dziadków. A, okej, kolejny samochód, tak, który jedzie. Zobaczmy, jaką ma rejestrację. dwanaście.
E, dwanaście to są bezpieczniki, to jest miejsce bezpieczników w moim Pałacu Pamięci, to jest dom dziadków. Antonio Banderas, A B. Antonio Banderas e, w bezpiecznikach, Antonio Banderas buja się na bujawce. E, no i oczywiście leci muzyka z Ojca Chrzestnego, wypadają róże e, z tego Fuses Box, e, czyli z tego mm, miejsca, gdzie e, znajdują się bezpieczniki. E, Trzecia lokalizacja to jest